Dzień dobry, Żaneta Sąsiadek, witam wszystkich hodowców i miłośników zwierząt. Dziś zabiorę Państwa na fermę strusi. Jak utrzymywać i żywić te zwierzęta oraz co poza jajami i mięsem można od nich uzyskać, o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Niekonwencjonalna hodowla, amatorski pomysł, czemu nie? Pan Jacek zajmuje się hodowlą strusi. O tym, jak rodzą się takie pomysły, opowiedział nam właściciel strusiej fermy.
Gospodarstwo było jeszcze za czasów moich dziadków, także chyba w sześćdziesiątych latach, natomiast hodowlą strusi zainteresowałem się od dziewięćdziesiątego siódmego roku. Początkowo myślałem, że będzie to tylko na zasadach jakiejś agroturystyki, także zwierzęta będą pełniły tu tylko i wyłącznie rolę i ozdoby tego gospodarstwa. Natomiast po sprowadzeniu pierwszych trzech strusi w dziewięćdziesiątym ósmym roku okazało się, już po roku hodowania tych ptaków, okazało się, że zainteresowanie ze strony innych hodowców jest na tyle duże, że postanowiliśmy to gospodarstwo rozwijać w kierunku hodowli strusi. Wówczas rozbudowywałem stado, stopniowo sprowadzając ptaki z innych gospodarstw, innych hodowli, a jednocześnie myśląc o tym, żeby w gospodarstwie powstała wylęgarnia i właśnie żeby kłaść nacisk, nacisk również na produkcję młodych strusi.
Pierwsze związki człowieka ze strusiem pochodzą z okresu pięciu i pół tysiąca lat przed naszą erą. W starożytnym Egipcie szczególnie wysoko ceniono pióra strusie, które z racji symetrycznej budowy były tam symbolem sprawiedliwości, a wachlarzy z białych piór mógł używać tylko faraon i jego najbliższa rodzina. Strusie pióra wówczas obok sprzedaży niewolników i kości słoniowej przynosiły handlarzom największe zyski. A jak to wygląda dziś?
Wartość ptaków jest trudna do oszacowania tak naprawdę, ponieważ nie ma rynku ogólnie sprzedaży tych ptaków, nie ma rynku, który mógłby określać nam na dzień dzisiejszy cenę. Ja przede wszystkim uważam, że wartość tych ptaków jest taka jak wartość ich produktów i ponieważ w dniu dzisiejszym na przykład tych produktów brakuje na rynku i mając możliwości sprzedaży tych produktów możemy osiągnąć całkiem, że tak powiem, imponującą wartość tych ptaków, bo sprzedając pióra, skórę czy mięso, okazuje się, że wartość tych ptaków może być zbliżona do wartości właśnie sprzed kilku lat. Jednak warunkiem jest, że gospodarstwo musi potrafić dotrzeć do klienta i sprzedać te produkty. Wówczas wydaje mi się, że wartość tych pięciu tysięcy za sztukę jest rozsądna.
Teren, na którym ma się znajdować budynek przeznaczony dla strusi, powinien być suchy o odpowiednim poziomie wody gruntowej, zwłaszcza że wokół budynku muszą znaleźć się wybiegi o stosunkowo dużej powierzchni. Budynek powinien być podzielony na sektory, w których utrzymywane będą ptaki w różnym wieku. Wymiary budynku uzależnione są od wielkości stada i oczekiwanej skali produkcji. Normy minimalnej powierzchni przypadającej na jednego ptaka w zależności od wieku kształtują się następująco. Minimalna powierzchnia dla ptaków do trzech miesięcy wynosi od zero przecinek trzy do półtora metra kwadratowego.
W wieku trzy do sześciu miesięcy dwa do dwóch i pół metra kwadratowego. Od szóstego do czternastego miesiąca życia trzy i pół do czterech metrów kwadratowych. Ptaki dorosłe potrzebują minimum pięciu metrów kwadratowych.
Hodowanie strusi afrykańskich nie jest trudne, przynajmniej jeżeli chodzi o utrzymanie dorosłych osobników. Nie są one wymagające, jeżeli chodzi właśnie o, że tak powiem, sprawy naszego klimatu, czyli nie przeszkadza im mróz, nie przeszkadza im wiatr, zimno. Oczywiście zalecane jest, aby unikały wilgoci, czyli na przykład jakieś schronienie od deszczu czy wiatru powinny mieć, ale osob- strusie z tego za bardzo nie korzystają. One i tak jak jest zła pogoda, najczęściej spędzają czas na wybiegu i nie zawsze mamy wpływ na to, żeby właśnie w danym momencie się schowały. W każdym razie pomieszczenia nie muszą być ani ocieplane, ani ogrzewane.
Strusie to zwierzęta roślinożerne. W Afryce ptaki te najczęściej są utrzymywane w systemie ekstensywnym opartym głównie na pastwiskach. W warunkach naturalnych żyją w afrykańskiej sawannie odznaczającej się ubogą, ograniczoną roślinnością, do której musiały się przystosować. Ponadto strusie w odróżnieniu do ptactwa domowego innych gatunków dobrze wykorzystują pasze o wysokiej zawartości włókna. Wszystkie wymienione czynniki świadczą zatem o niewysokich wymaganiach pokarmowych strusia.
Strusie są ptakami roślinożernymi, także dla nich najważniejszy jest dostęp do zielonego wybiegu. Natomiast jeżeli hodowcom właśnie zależy na, pozyski- na tej części reprodukcyjnej, czyli żeby strusie się dobrze niosły, żeby zarodki w jajkach były jak najmocniejsze, no to już jest tutaj wskazane urozmaicenie tej diety. My przede wszystkim stosujemy mieszanki zbożowe, głównie oparte o owies, ale z dodatkiem kukurydzy, trochę śruty sojowej, otrębów pszennych. Są też mieszanki witaminowe, które się dodaje strusiom, jak też gotowe pasze przygotowane już z myślą właśnie o tych ptakach, które zawierają na tyle, znaczy zawierają wszystkie składniki, które są strusiom potrzebne w tym okresie reprodukcyjnym. Tymi paszami można również trochę stymulować rozpoczęcie okresu nieśności, jak i jego zakończenie, bo pasze są dobrane do, w zależności od pory roku do tego, żeby właśnie strusiom je podawać. W okresie zimowym dodatkowo strusiom oprócz tych pasz i mieszanek zbożowych podajemy jeszcze czasami witaminy, jak też warzywa czy owoce. Kapusta, niektórzy również marchewkę podają, czy w zeszłym roku na przykład, w zeszłym sezonie nawet ziemniaki drobne żeśmy dawali. Też strusie to wszystko chętnie jedzą, a to im urozmaica właśnie i dostarcza jeszcze dodatkowo witamin w tym okresie najtrudniejszym, w okresie zimowym.
W Polsce oprócz hodowli strusia afrykańskiego pojawiają się ptaki australijskie, emu, bo o nich mowa, są jednak mniejsze od swoich braci z Czarnego Lądu.
Strusie afrykańskie właściwie tak samo jak ptaki australijskie, jedne i drugie są zwierzętami hodowlanymi i wiem, że są gospodarstwa, w których właśnie, które się wyspecjalizowały w ptakach australijskich.
Jednak e, trzeba pamiętać, że wydajność rzeźna z ptaków australijskich jest mniejsza, czego się nie da ukryć, bo to ptaki są mniejsze. Poza tym są to ptaki monogamiczne, więc żyją głównie w parach, co też powoduje, że koszty utrzymania tych ptaków są stosunkowo większe w hodowli reprodukcyjnej. Ich okres godowy przypada na naszą polską zimę. Jest on zdecydowanie krótszy, mniej jajek uzyskujemy od samicy. Natomiast no, są też i pewne korzyści. Największą jest to, że właśnie jajka zniesione w zimie, klucia następują w okresie ciepłym, suchym, czyli właściwie jest to wiosna, już taka późna wiosna i, i odchów tych ptaków jest w okresie, kiedy akurat pogoda jest najbardziej sprzyjająca i koszty związane z odchowem tych młodych są właściwie najmniejsze. I to powoduje, że niektórzy właśnie wychodzą z założenia, że hodowanie właśnie ptaków australijskich jest korzystniejsze. Jajka emu w okresie zimowym też się cieszą dużym zainteresowaniem. Jest to okres, kiedy jajek strusi afrykańskich właściwie w ogóle nie ma. Jednocześnie okres poprzedzający Wielkanoc i dlatego dużo ludzi w tym okresie też tych jajek potrzebuje, więc przeznaczaliśmy je zawsze na, na jajka konsumpcyjne.
Strusie są zwierzętami dającymi możliwości wszechstronnego użytkowania. Ptaki te dostarczają mięsa, skóry, jaja i pióra, a także innych produktów o mniejszym znaczeniu, jak rzęsy do produkcji luksusowych pędzli czy pazurów, z których wyrabia się wartościowe naszyjniki. Od jednego dorosłego ptaka przeznaczonego na ubój i ważącego sto kilogramów uzyskuje się średnio trzydzieści osiem do czterdziestu kilogramów mięsa, jeden i dwa do jeden i sześć metra kwadratowego skóry i około dwóch kilogramów piór.
Strusie są przede wszystkim hodowane w ramach produkcji towarowej. Są uznane jako zwierzęta hodowlane i po to je się właściwie hoduje, żeby po dwunastu miesiącach od wyklucia takiego pisklaka ptaka towarowego można było już ubić. Dwunastomiesięczny struś waży około stu kilogramów, wysokością już właściwie się nie różni od osobników dorosłych. Natomiast głównym celem ubicia tych ptaków jest pozyskiwanie produktów, takich jak mięso, skóra i pióra. To są te główne i najważniejsze właściwie cele hodowania strusi. Mięso jest mięsem mocno czerwonym, także odchodzi od takiego typowego podejścia do mięsa drobiowego, jak właściwie klienci by najczęściej oczekiwali. Mocno czerwone, o niskiej zawartości cholesterolu, tłuszczu, także nie dość, że bardzo smaczne, to jeszcze do tego zdrowe. Kolejnym produktem jest skóra. Skóra jest dosyć nietypowym produktem, ponieważ z nie wszystkich ptaków raczej właściwie nie oczekujemy pozyskiwania skóry, a tutaj ze strusia tą skórę daje się wykorzystać. Po wyprawieniu skóra okazuje się, że jest bardzo mocną skórą. Niektórzy nawet uważają, że mocniejsza od skóry krokodyla, w niektórych przynajmniej klasyfikacjach tak jest uznawana. Naturalnie ozdobiona, ponieważ miejsca, które są po piórach na tej skórze, nadają skórze niepowtarzalnych, niepowtarzalnych wzorów, naturalnych ozdób, które są bardzo trudne do podrobienia.
Także to powoduje, że, że wartość tej skóry jest również wysoka. No i moc plus, plus wygląd właściwie pozwala nam na to, żeby ją stosować w, róż-, w różnych przedmiotach, takich nawet jak wykonywanie portfeli, pasków, torebek, butów, poprzez jakieś większe rzeczy jak ubrania czy wyroby tapicerskie. Jeżeli chodzi o opłacalność produktów, no to chyba jednak najważniejszy, chociażby ze względu na to, że jest jego najwięcej, jest mięso. Niestety no to jest produkt, który się najgorzej, najtrudniej sprzedaje w momencie, kiedy nie ma zbudowanego rynku odbiorców czy rynku zbytu na te produkty. Na chwilę obecną jest to rzecz najdłużej się sprzedająca. Natomiast no, przynosi największą korzyść dla hodowców. Potem podejrzewam, że jest skóra i pióra.
O strusiach wiemy zatem prawie wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, a przed telewizory zapraszam już za tydzień. Będzie nieco mniej egzotycznie, ale na pewno bardzo ciekawie. Odwiedzimy najnowocześniejszą oborę w kraju, zapytamy o koszty inwestycji, a także sprawdzimy, czy krowa jest w stanie sama się wydoić. Zatem serdecznie zapraszam.